Witam was wszystkich y, na kolejnym poradniku. Dzisiaj wam pokażę, jak zacząć pracować jako, jako pomocnik, r-, znaczy no może, no może bym zaczął od ro-, robot drogowych, że pracuję jako, że pracownik robi roboty drogowe. Y, ale zajmiemy się jako pomocnik, y, robocza drogowego. I co będzie nam potrzebne? Oczywiście zmieniam grupy. Set group, y, oczywiście P B S T, bo trzeba P B S T. I niech się załaduje nam, y, po prostu ranga. Jeżeli chcecie takich poradników, to zostawcie suba i lajka. Oczywiście też, y, dajcie, y, tak, mm, P B S T hazmat. To wtedy nam się załaduje, y, ubrania i ciuchy. I wszystko. I co będzie nam potrzebne? Musicie iść oto taką stronę. O tak, musicie iść. Musicie windą. Tutaj idziemy. O tak. O tak idziemy. I jeszcze idziemy jeszcze. I tutaj idziemy. I tutaj właśnie spawnujemy, yy, właśnie samochodzik, który wygląda jako straż. Ale my sobie zrespawnimy. Więc sobie zrespawnimy. I wsiadajcie na to niebieskie, yy, bo będziecie wtedy kierować. Yy, wyjeżdżamy stąd, o tak. Tak będziecie jechać. I, i do Cargo Bay jeden B wbijamy tutaj. Wbijamy tutaj do Zone dwa. Zone dwa, tak, tak bym powiedział po angielsku. Skręcamy w prawo. Skręcamy w prawo. Wbijamy tutaj się. Tutaj się wbijamy. I gdzie są tak naprawdę roboty drogowe? Roboty drogowe są yy, oto na tym torze. Tylko niech sobie przejadą pociągi. Jeżeli będą roboty drogowe, to oczywiście włączą się, y, te, yy, syreny. I jeżeli nie mamy U F O, to musimy wejść na ten tor i będziemy blokować, dopóki roboty drogowe nie będą skończone. Albo że ku-, zakupicie sobie U F O za tam, nie wiem ile tam wuksów, ale około stu trzydziestu. I wtedy będziecie blokować tor. Teraz sobie pozwólcie, że ja sobie wyjadę. Albo remove car. Prawda?
Yy, więc, więc pamiętajcie, tak będą roboty drogowe. A gdzie jeszcze mogą się odbywać roboty drogowe? Roboty drogowe mogą się odbywać wszędzie. Mogą się odbywać wszędzie. Yy, czekajcie, usunę może ten pociąg, bo nie ma sensu, żeby tak stał. O. I gdzie jeszcze będą roboty drogowe? Roboty drogowe, no wiadomo, mogą być wszędzie. Na przykład przy Cargo Bay jeden A. Jeżeli oczywiście jest event. Yy, gdzie wam pokazuję, że za osiem... Nie, za pięćdziesiąt trzy minuty będzie event. Yy, zrespawnujemy sobie U F O. Bo U F O też jest potrzebne do, do robot drogowych. I tutaj sobie będziemy go wstawiać. I oczywiście pamiętajcie, niech wam nie zabierze U F O, ponieważ tylko właściciel może sobie y, kierować tym U F O, U F O i wiecie, i tak dalej. Boże święte, a temu co się stało? I tak, gdzie, gdzie będą roboty drogowe? To możecie sobie najwyżej, bo może, bo może tutaj będzie wejście do stacji, powiedzmy. Będą takie roboty drogowe. I, i czekajcie, zrespawnię sobie U F O, bo, bo coś tutaj blokuje. I lepiej gadać do, to tutaj. No i będziecie blokować i co pięć sekund będziecie przepuszczać. I tak dalej. Pociągi z tamtej strony mogą jechać na spokojnie, bo tutaj nie ma ro-, robot drogowych. Pamiętajcie, jeżeli nie macie U F O, to pamiętajcie, weźcie sobie e, takie autko z Fire Teamu i wtedy będziecie blokować tor, bo są roboty drogowe. Oczywiście ja wam tylko pokazuję w celach poradników, a nie tak naprawdę. No może na live'ie zrobię coś takiego, że będzie, będą roboty drogowe. Prawda? Ale to już zrobimy z U F O. Bo, bo to, bo jeżeli zrespawnimy sobie coś takiego yy, i odejdziemy z tego auta, to może ktoś nam wziąć yy, yy, oto ten samochód i nam po prostu usunąć.
Today's security code is nine thirty-three forty-one.
No tu wpiszę, że remove car, czyli usuń samochód. I pamiętajcie, w, w Cargo Bay jeden B wchodzimy, skręcamy w lewo, skręcamy w prawo. Tutaj y, takie lewo, tu teraz w lewo skręcamy,
Don't forget, today is pizza day.
o, w prawo.
So head to the cafeteria and work slice.
Boże. I pamiętajcie, tutaj też piszę this is an active train line. Take caution, no to wiadomo, ale my sobie tak dla przykładu zrobimy. Więc tutaj będziecie mogli blokować drogę, w sumie, w sumie tor.
I roboty, roboty drogowe, jeżeli, jeżeli, jeżeli po prostu zaczną się roboty drogowe, to od razu przyjeżdżamy oto tym autkiem albo U F O, aby, yy, aby zablokować tor, aby nie wjeżdżały większości osób. I, i te auto będzie się trzymało aż do końca yy, robót drogowych. W sumie robot drogowych. Yy, oczywiście wiem, że to nazywam roboty drogowe, ale, ale sobie tak będę nazywać. Roboty torowe. Roboty torowe! Od teraz będę tak nazywać. Yy, jeżeli wam to nie zadziała, no to, no to usuńcie auto i oczywiście kupcie taki y, Game Pass U F O i sobie gdzieś o tutaj y, zrespawnijcie, bo tu jest dużo miejsca. Jak będziecie tutaj próbować zespawnować, to oczywiście będzie y, komunikat, że coś blokuje. Ale naj, naj, najlepiej sobie kupić U F O i tutaj go se postawić, ponieważ nikt wam nie zabierze oto te U F O i będzie łatwo też przepuszczać, bo można odlecieć, posunąć się i tak dalej. Więc wiecie, o co mi chodzi. Dobra, jeżeli się dowiedzieliście, to zostaw suba i lajka. Jeżeli się nie dowiedziałeś, no to możesz też zostawić suba i lajka i oglądać film jeszcze raz, aby posłuchać mnie. Yy, więc, więc pamiętajcie, zostawcie suba i lajka, bo właśnie tutaj, tutaj już przy Cargo B jeden A B D wybuchać pociąg strzałami. Oto tutaj. I to będzie oczywiście podwójne, więc pamiętajcie, zasubuj kanał, a będziesz miał dobry dzień nawet. Pamiętaj, pamiętajcie w sumie. Jutro będzie filmik na temat Michal J, więc, więc oglądajcie uważnie i posłuchajcie moich argumentów. Dzięki.